Cześć moi drodzy. W dzisiejszym filmiku kilka top tips, które bardzo się mogą przydać przy pisaniu pracy licencjackiej. Pierwsza sprawa. Pracy naukowej nie piszemy z głowy. Nie piszemy jej również na podstawie własnego doświadczenia zawodowego, jeśli pracujemy w obszarze, o którym piszemy. Pracę licencjacką piszemy na podstawie literatury. I tutaj takim dobrym sposobem na rozpoczęcie w ogóle działań związanych z pisaniem jest przeszukanie za pomocą wyszukiwarki naukowej, na przykład Google Scholar, przeszukanie różnych artykułów naukowych, przeszukanie materiałów w sieci i znalezienie przeglądu literatury, tak zwanego review of the literature. Na pewno ktoś już napisał coś na temat, o którym wypiszemy, wypiszecie. Na pewno ktoś już zbadał to zagadnienie i takie review literatury załatwi Wam rozdział teoretyczny. Druga sprawa. Piszemy na temat. Bardzo często przy pisaniu mamy tendencję do rozwodzenia się nad sprawami, które właściwie dla tematu wcale nie są takie bardzo istotne. Wchodzimy niepotrzebnie w szczegóły, dywagujemy. Dlatego dobrym sposobem jest napisanie sobie tematu, nawet roboczego pracy oraz głównej tezy i pytań badawczych dużymi literami na dużej kartce i powieszenie tego nad biurkiem. W ten sposób ułatwi nam to przy pisaniu trzymanie się tematu. Trzecia rzecz. Dobrze jest już na etapie konstruowania całej pracy zaplanowanie sobie, ile z grubsza stron powinna liczyć każda część. Ile wstęp, zakończenie, rozdział pierwszy, drugi i trzeci. Co nam to daje? Otóż pozwoli nam to wyeliminować te wszystkie zbędne wątki i wtedy będziemy się raczej starali trzymać najważniejszej treści. Czwarta sprawa. Dobrze jest korzystać ze słownika synonimów. Są takie słowniki online. Dlaczego? Dlatego, że zarówno w mowie, jak i w piśmie mamy tendencję do używania słów typowych dla nas. A tymczasem w pracy naukowej może to wyglądać trochę niezręcznie. Kolejna sprawa. Dobrze jest przed wysłaniem czy części pracy, czy już później całej, przepuszczenie jej przez korektę w Wordzie. Korekta ta wyeliminuje nam podstawowe błędy, ale przede wszystkim literówki.
To nam pozwoli pokazać, że rzeczywiście wykazaliśmy się dbałością, starannością o to, w jaki sposób piszemy. No i również zanim wyślemy tę pracę, czy kawałek pracy do promotora, dobrze jest dać ją komuś do przeczytania. Co nam to da? No oczywiście dziewczyna czy chłopak mogą być zachwyceni, jacy to jesteśmy mądrzy i o mądrych rzeczach piszemy, to po pierwsze. No mama też się może ucieszy ewentualnie. Ale przede wszystkim pozwoli to takiej osobie wskazać pewne nieścisłości w tekście, jakiś brak logiki, których my sami nie widzimy, bo tak bardzo jesteśmy w środku, tak bardzo jesteśmy w temacie, że niektóre rzeczy nam się po prostu wydają zupełnie oczywiste. A takie spojrzenie z zewnątrz może nam doskonale pomóc. I wtedy wszyscy są zadowoleni, mamy sytuację win-win.